Panie i panowie, przed państwem prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski.
Proszę Państwa, no Płock ma swoją specyfikę i ma swoją, między innymi poprzez piękną historię i takie głębokie zakorzenienie w tradycji. I dla mnie zawsze, oprócz zabytków Płocka, coś, co bardzo przemawiało, to była zawsze opowieść pana profesora Henryka Samsonowicza o Płockim Towarzystwie Naukowym, Towarzystwie Naukowym Płockim, właściwie tak powinno się chyba mówić, i jako o przejawie takiej aktywności i społecznej, i ambicji miasta i jego mieszkańców, jako dowód także istnienia ciekawych elit miejscowych. Zresztą miałem kiedyś przyjemność z panem profesorem Samsonowiczem odwiedzić wtedy prezesa, pana mecenasa Chojnackiego, jak pamiętam. I to było niesłychanie ciekawe spotkanie, bo ja byłem młodym studentem, byłem wtedy przewodniczącym Koła Naukowego Historyków na Uniwersytecie Warszawskim i pan profesor Samsonowicz zaprosił mnie jako też studenta i miałem zaszczyt być u pana mecenasa i odbywała się rozmowa między panami, a ja skromnie siedziałem i się przysłuchiwałem. W pewnej chwili pan mecenas zrobił pstryk i przy drzwiach się pojawił młody człowiek mniej więcej w moim wieku i pan mecenas mówi: skocz no tam, Jasiu, po kawę i po ciastka, ale tak na jednej nodze. Tam ten młody człowiek pobiegł, a pan mecenas popatrzył na profesora, na mnie zerknął też tak kątem oka i powiedział: to mój aplikant. I <laughs> wtedy pomyślałem sobie, że coś jest i z takiej pewnej staroświeckich, ale dobrych bardzo relacji międzyludzkich w Płocku. Dlatego bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj z okazji mojej wizyty też zostawić jakąś drobną pamiątkę, która przynajmniej dla mnie jest istotna jako przypomnienie moich trochę związków rodzinnych pośrednio za pośrednictwem Krzywickiego, Ludwika Krzywickiego z Płockiem. Mojej rodziny z Litwy. To jeśli proszę o przyjęcie, to jest mój pradziadek po prostu był w bardzo bliskich relacjach z Ludwikiem Krzywickim, późniejszym właściwie jednym z ojców założycieli polskiego socjalizmu, bo razem studiowali w Krakowie w okresie jeszcze latach 80. XIX wieku. Ta znajomość zaowocowała między Między innymi tym, że wybitny płocczanin Ludwik Krzywicki prowadził prace archeologiczne na Litwie, tam skąd moja rodzina pochodzi, i to jest efekt tej pracy. Grodziska polsko-litewskie, które to badania wspomagał także mój pradziad, tutaj widoczny na zdjęciu. Proszę, będzie mi bardzo miło, jeśli ten drobny epizod dla pamięci o Ludwiku Krzywickim, wybitnym płocczaninie, ale ważny epizod, jeśli chodzi o moją rodzinę, znajdzie jakieś przytulisko tutaj w Towarzystwie Naukowym Płockim, gdzie, jak jestem pewien, jest zgromadzona pamięć związana właśnie i z Ludwikiem Krzywickim.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Dziękuję.
Panie prezydencie, pan poruszył kampania wyborcza? Chyba nie jest czas.
Dziękuję.
Pan pyta, czy Ludwik Krzywicki prowadzi kampanię? Nie słyszałem.
Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu prezesa Towarzystwa Naukowego.
I za to wspomnienie, dlatego że rolą, misją Towarzystwa Naukowego Polskiego jest zbieranie pamiątek o ludziach tutaj żyjących, ludziach, którzy się tutaj w historię naszego miasta wpisali. Jak panu prezydentowi wiadomo i państwu, istniejemy już 195 lat i jednym z wybitniejszych przedstawicieli naszego towarzystwa był między innymi Ludwik Krzywicki, Dzieje Podlaskiego Pomnik. Oczywiście uczył się może jeszcze wtedy w szkole, w której pan prezydent miał dziś możliwość być. A chcę powiedzieć, że początki naszego towarzystwa również wywodzą się z tejże szkoły, bo w 1820 roku światli nauczyciele postanowili założyć towarzystwo, które do dzisiaj trwa. Stąd bardzo dziękujemy. Wielu profesorów, wielu uczonych przekazuje nam swoje zbiory. Obecnie i pan Smoliński, wybitny historyk, którego zbiory zbieramy i katalogujemy. Na pewno te pamiątki po Ludwiku Krzywickim znajdą się w ważnym i doczesnym miejscu. A jeżeli można by później jeszcze w drugi dzień pokazać panu prezydentowi, kto nas odwiedza i otrzymać wpis pana prezydenta do naszych ksiąg pamiątkowych, będzie nam bardzo, bardzo po prostu miło. Żałujemy jednego tylko, no ale to już są inne, że nie możemy podejmować pana prezydenta u nas, w naszej siedzibie, w zabytkowym XVI-wiecznym budynku, ale mamy nadzieję, że kolejny raz, jak pan prezydent odwiedzi Płock, a te okazje, mam nadzieję, że będą, to po prostu byśmy zapraszali i składam tu zaproszenie do naszego grodu.
Dziękuję bardzo. Czuję się zaproszony i na pewno się
Jest. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że